No, ostatnie podlewanie. Kurde mać, za tym pierwszym, no teraz to wygląda normalnie, ale za pierwszym razem to właśnie zastanowiło mnie, czemu ta woda w konewce jest taka czerwona. Co ona taka czerwona jest? To tak ma być? Cześć, witam wszystkich. Czekałem, czekałem i się doczekałem. Kurde, ale fart. Przyszło paczuszka do mnie w piąteczek, czyli pierwszy dzień upałów. U mnie przez 10 dni ma być po 30 stopni prawie. <laughs> Banany, witajcie w domu. No. 3 kilo. Zaraz trzeba zobaczyć, jakie tu dawki. Dawki się daje. Rany, to wygląda jak proszek do prania. Jak proszek do prania wygląda. No dobra, no nic. Trzeba obczaić, co tu jest, o co tu chodzi. Jakoś mnie te składniki, tu nic mnie to tak średnio interesuje. Ile się tego daje? Aha, jest. <clears throat> Kilogram na 1000 litrów. <clears throat> 0,2, 0,4 na 100 litrów wody. Cholera, jaka matematyka. Będzie trzeba dobrze to obliczyć, ile mam dać na konewkę. A może bym tak przedobrzył? <laughs> No dobra, żartowałem. Czas tu podlać co nieco. No. Jest tego tutaj do podlewania. Boże, cieszę się, jakbym, nie wiem. Znaczy, dopowiem tak, cieszę się, że przyszło w piątek, a nie w poniedziałek. Super, ekstra, jestem zadowolony. Czas odpakować i zacząć nawozić. Słuchajcie, są 3 paczki w opakowaniu, najprawdopodobniej po kilogramie. Kurde, ja myślałem, że to jest pół kilo. <laughs> I pół torebki na 4 konewki zużyłem. Ja pierniczę, jak myślicie, rozerwie te rośliny? Podlałem Aurelii wszystkie banany i brugmansje. No nie wiem, tam jeszcze sagowca. No wszystko po kolei, co tu było. Cytryny, wszystko. Takie stężenie. Chyba za ostro, nie? O rany.
Tam napisane jest, że na 100 litrów 0,0204. Ja pierdzielę, chyba przekozaczyłem tą dawkę. Fucking shit, rozerwię je. Nie wiem, czy iść teraz zwykłą wodą dolać, żeby to rozcieńczyć. Nie wiem. Ale dałem ciała. No nic. <laughs> Myśl, Darek, myśl, bo stracisz wszystko. A teraz mam zamiar połowę tego wsypać do mojej magicznej beczki, dolać wody, wymieszać i będę miał na zaś. Nie będę co po chwilę rozrabiał. Tak to ma wyglądać. Tu już gnojówki nie ma, bo tu już jest ze 3 razy dolewana woda i to już takie lury są. Już nawet nie śmierdzi. Zwykła woda, po prostu pobarwiona na żółto i tyle. Dosypiemy połowę tego. No i jakoś trzeba z tym żyć. Wezmę jeszcze jakąś sporą... O, wezmę sobie jeszcze do konewki. Troszeczkę nasypię i palmę podleję. Uff. Ciekawe, jak będzie rosła. No to a potem połowę jeszcze tego do beczki. A w sumie wsypię przy was. Patrzcie, tu jest pół kilo. No trochę więcej jak pół kilo. To się nazywa na oko. Na oko, a potem ciekawe, czemu mi to tak dziwnie rośnie. No właśnie, czemu? Pomieszamy, pomieszamy. Kurde, jaram się, bo to mój pierwszy nawóz w życiu. Ja nigdy nawozu nie używałem. <laughs> Dacie wiarę, że ja nigdy nawozu nie używałem. No ale tak zachwalacie akurat ten, to postanowiłem, że spróbuję, kupię, zobaczymy, co to będzie. A teraz się boję, że przedawkowałem i mi rozerwie rośliny. Muszę odpalić wodę. Sztryk. Trzeba tu dolać, bo nie jest pełna. Żeby to stężenie nie było za duże. Yeah, piernicz, ale śmierdzi trochę z tego. Nic, muszę to schować i to daleko, daleko, daleko. Kurde. Co ile to trzeba tym nawozić? Raz w tygodniu? Raz w miesiącu? Raz na dzień? Musicie mi tam powiedzieć, napisać, albo nie wiem. <laughs> Ja pierdzielę, ale amatorka. No. Amatorka niesamowita. Ale daję dupy. Dobra, no nic. Na zdrowie niech im będzie, niech rosną. Nigdy nie miały, to teraz zgłupieją te rośliny. Pomyślą sobie: rany boskie, co to jest? <gasps> Ale dobre, mniam, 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 mniam. Albo po prostu będzie odwrotnie. Rano wstanę, a rośliny zdechną. Jak tak? Nie martwię się. Zacznę od nowa. Oczywiście tu też wszystko podlałem. Agawę, figę, mandarynkę, mojego tracha. Nie dosięgłem już do daktyla. Może i jego szczęście. <laughs> O, juki nie podlewam, bo jest wiecznie mokra, a tu jest taki półcień wieczny, więc nie podlewam, bo jeszcze zgnije. Juczka. Juczka samouczka. No dobra. Wystarczy. Sobie pomyślałem, nie no, skoro czerwony, to pewnie ma być czerwono. Ale to było, słuchajcie, szkoda, że tego nie nagrałem, to było krwisto czerwone. Krwisto! Ja pierniczę, tak mówię, mówię, pomyślałem sobie, nie, to niemożliwe, że to tak ma być. Przeczytam jeszcze raz. A to się okazało, że jest kilogramowy woreczek, a ja myślałem, że to jest pół kilo i dałem połóweczkę na 4 konewki. Czy wy sobie zdajecie sprawę, co ja zrobiłem? No. Tu jeszcze moją gunerkę trzeba podlać. Nie jest za bardzo imponująca, no ale z drugiej strony rośnie cały czas w cieniu. Rośnie cały czas w cieniu. A propos tej roślinki, Gunnera, to jest ta mniejsza, ta jakaś tam Trikitoria, Tritoria. No, na zimę mam to wykopywać i chować gdzieś do piwnicy, do garażu, czy to po prostu zostaje w gruncie? No to właśnie w sumie tyle bym chciał od Was wiedzieć. Nie chce mi się czytać, po to mam Was, że mi powiecie. Zresztą co doświadczenie, to doświadczenie, a nie wiedza z internetu. Tam piszą, że Trachycarpus wytrzymuje do minus 18, co ja w to nie wierzę. No ale tu mam na przykład ten drzewko oksytra i teraz tak. Czy taką małą sadzoneczkę, ona na pewno jeszcze trochę podrośnie, bo była taka malutka, taka. O, takie list, to była jej pierwsza listka. A teraz już jest taka. I teraz mam pytanie. Czy to mam na zimę wykopać? Taką małą sadzonkę? Mam to wykopać, czy to ma tu zostać? No, to w sumie tyle miałem pytań odnośnie tych dwóch roślinek. Czy to trzeba wykopać i czy tamtą gunerkę też trzeba wykopać? Jeżeli nie, zajebajka, a jeżeli tak, życie. <laughs> Gdzieś upchnę. Zobaczcie, tamarillo. No jak tu lunąłem tym czerwonym. Jak lunąłem tu tym czerwonym. Zobaczcie, konewka. Ile ta konewka ma? 10 litrów. Ja pierdzielę, konewka ma 10 litrów. 10. 4 konewki to 40 litrów. I dałem prawie pół. 0,4, 0, no 400 gram. Ja pierniczę. Ale siła siekiera. No dobra, tu porównanie konewki do liścia. <laughs> U, tam jest jeszcze większy. No fajnie, ale powiem wam, że to tak śmierdzi. Nie sądziłem, że to tak śmierdzi. No te liście jak się dotknie czy cokolwiek, no to to tak capi normalnie.
Ła, fuj. Zapach podobny strasznie do zielonego szczęścia w dymie. Taki podobny, powiedziałbym szczerze. Nie, nie próbowałem, ale tak, to jest to. <laughs> Natomiast, no nic, no tyle. Ja nie mogę, nie, chyba jeszcze naleję wody i podleję wodą zwykłą do tych roślin, gdzie lałem tym czerwonym, bo przecież je rozerwie. Maurelasa to jak rano się obudzę, no to on już pewnie wziął z 10 metrów. <laughs> O. Dobra, nie zanudzam. Cykasa też w sumie rozerwie. Jezus. Dobra, hej.